Cześć, witaj. Dzisiaj taki temat biznesowy, subskrypcja, abonament na straży Twojej wolności. Dlaczego o tym mówię? Bo widzisz, szczególnie osoby, które zajmują się biznesem, powinny brać przykład z tych największych, tak? Z tych firm, ludzi, którzy odnieśli po prostu sukcesy. Problem polega na tym, że no niestety większość z nas nie bierze tych przykładów. I dlaczego ja o tym mówię? Bo zobacz, kiedy ja zaczynałem biznes sieciowy 2008, to 2009 właściwie zacząłem, tak? Czerwiec. Dla mnie było to jasne, oczywiste. Wtedy wszedłem w branżę FMCG, tak? Czyli można powiedzieć szybko rotowalne produkty, tak? Na polski. <laughs> Czyli dla mnie to było logiczne, tak? Że ludzie, którzy dzisiaj do tej pory kupowali powiedzmy w sklepie na rogu, tak? Czy za rogiem, mogą te same produkty, oczywiście inaczej obrandowane, kupować na swojej platformie internetowej co miesiąc, bo co miesiąc robią te zakupy i mogą po prostu zmienić ten sklep i dzięki temu będą mieli taniej, będą miały taniej, to jest raz, a dwa, osoba, która je zarekomenduje, będzie zarabiała z tego pieniądze co miesiąc, no bo co miesiąc te osoby się po prostu będą zaopatrywać w tym sklepie. Dla mnie to było logiczne, tak? Prawdopodobnie dla Ciebie też było to logiczne. Problem tylko polega na tym, tak, że jak czas pokazuje, zresztą spójrz u siebie, jak to wygląda, masz 10, 15, 20, jak masz 25% retencji, czyli odnawialności comiesięcznych zakupów w Twojej całej organizacji, to jest full, to jest max. Co to znaczy? To znaczy, że 75% Twojej pracy, którą wykonałeś, pot, łzy, tak, ciężka harówa, no bo umówmy się, tak, budowanie biznesu sieciowego, budowanie struktur konsumenckich to jest ciężka harówa, tak. Poszło psu na budę. I czy chcesz tego, czy nie, tak po prostu jest, tak. I jakiś czas temu, jakieś myślę 6-7 lat temu, zwróciliśmy razem z marketerami uwagę na to, że zresztą w ogóle wpadła wtedy taka usługa, tak można powiedzieć, właśnie medyczna, pod nazwą abonament, tak. I wtedy po prostu zaczęliśmy jako dystrybutorzy współpracować z tą firmą. To, co mi się wtedy spodobało, to właśnie ten koncept, tak, że za raz wykonaną pracę co miesiąc będę miał powtarzalne po prostu dochody i będę mógł przewidzieć, co się wydarzy w przyszłym miesiącu i ile zarobię i można powiedzieć, o ile, może inaczej, na jakim poziomie minimalnym będę miał po prostu swoją wypłatę. Czyli Ile mniej na pewno nie zarobię, tak? Źle się może wyraziłem, ale wiesz o co chodzi, tak? Że powiedzmy 1500 zł w tym miesiącu i w kolejnym miesiącu wiem, że nie mniej niż 1500 zł, nawet jeśli nic nie zrobię, zarobię. Rozumiesz? No pytanie jest, jak jest u Ciebie, bo możemy sobie tłumaczyć, tak? Możemy sobie mówić, ta firma lepsza, ta firma to, tamto, przekrzykiwać się. Jeśli chodzi o biznes sieciowy, popularne są takie gadki, rozmowy i tak dalej. Mnie nie interesuje firma, tak? Nawet moja nie interesuje mnie. Mnie interesuje mechanizm, który za tym stoi. I ten mechanizm umożliwia Tobie i każdemu przeciętnemu, każdemu zwykłemu, normalnemu człowiekowi korzystać z dźwigni, którą posługują się najbogatsi tego świata. Ktoś kiedyś powiedział, chyba Arystoteles, tak? Że dajcie mi wystarczająco długą dźwignię i miejsce podparcia, a poruszę cały świat. Chodzi o dźwignię. To, co ty dzisiaj robisz, czym się zajmujesz, z firmą, z którą współpracujesz, ty nie chcesz z tą firmą współpracować. To nie jest twoje marzenie współpracować z tą firmą. Nie wiem jak ty, ale ja wchodziłem do firmy, zaczynałem współpracę, żeby mieć dwa parametry w swoim życiu. I czas, i pieniądze. Tak, żebym w pewnym momencie mógł wyjść z tego kołowrotka, wyjść z tego wyścigu szczurów, o którym nam cały czas mówią, jak wchodzimy i zaczynamy współpracę w biznesie sieciowym. No zgadza się czy nie? Może się mylę, daj znać w komentarzu, ale no, mi przyświecała taka idea, mi przyświecało takie, można powiedzieć, zadanie tego działania. Tak? Też polecam Ci, nawiasem mówiąc, taką książkę. Będziesz miał odbicie lustrzane. Siła subskrypcji w każdym razie. <laughs> Tak, tak. O, siła subskrypcji, tak? Siła subskrypcji, jak zdobyć klientów, zbudować dochodowy biznes abonamentowy w dowolnej branży. Zobacz, ostatnio o tym mówiłem na spotkaniu online. Jeśli Cię nie było na naszym spotkaniu, to gdzieś w opisie, tak, tego nagrania, obojętnie gdzie będziesz to oglądał, po prostu będziesz miał w opisie link do tego spotkania naszego. I tam ponad godzinę tłumaczyłem właśnie, jak to jest, żeby właśnie móc skorzystać z takiej opcji, tak? Żeby móc w pewnym momencie po prostu wyjść z tego wyścigu. Bo zobacz, no nie mam akurat przy sobie telefonu, ale zadaj sobie pytanie. Takie pytanie mam do ciebie. Ile lat już korzystasz z abonamentu telefonicznego? Tak? Ostatnio jak zadałem to pytanie na właśnie szkoleniu online, no to padały takie odpowiedzi jak 10, 12, 15, 17 lat. Ja 17 lat gdzieś około korzystam z abonamentu telefonicznego. I teraz zobacz. Pamiętasz te czasy, kiedy nie było abonamentów telefonicznych?
No ja pamiętam, tak? Prowadziłem wtedy nawet swoją firmę. Rekordy, jakie biłem, to były nawet 2000 zł za telefon płaciłem. Nie było nawet naliczania sekundowego, tylko od razu za każdą minutę rozpoczętą trzeba było płacić. Później włączyli naliczania sekundowe. No to dlaczego tak się stało, że w pewnym momencie tacy giganci jak operatorzy telefoniczni, tak komórkowi, wprowadzili abonament? Myślę, że umiłowali człowieka? <laughs> Nie, nic z tych rzeczy, tak. Oni po prostu chcieli zrobić większą ekspansję, co za tym idzie. Chcieli, żeby jak najwięcej ludzi korzystało z ich usług. Bo większości niestety nie było stać na to, żeby mieć telefon. No tak. Nie? Dzisiaj ja akurat nie mam Apple Watcha, ale są Apple Watche na przykład, tak? Zobacz sobie, że już są opcje takie, żeby mieć je w abonamencie. Apple Watch. Nie żeby kupować od razu, mieć na własność, tylko żeby mieć w abonamencie. Dlaczego? Bo nie wszystkich było stać, żeby Apple Watch kupić. No taka prawda. Już nie mówię o komputerach, tak? Apple'ach i tak dalej, nie? Ale wracając do tej telefonii, zobacz. <coughs> Wyobraź sobie sytuację, że ta osoba, która wtedy ci sprzedawała ten abonament, do dzisiaj otrzymywałaby powiedzmy 10% rachunku tego, którego ty opłacasz co miesiąc. Rozumiesz? Od momentu, kiedy nabyłeś u tej osoby abonament, telefon, obojętnie, pakiet, tak? Od tamtego momentu ta osoba dostawałaby 10% twojego rachunku. Biorąc pod uwagę fakt, że taki konsultant sprzedaje powiedzmy 5, 10, 15 abonamentów każdego dnia, to po kilku latach taka osoba, taki konsultant nie musiałby już pracować. I oczywiście ten mechanizm, o którym ja teraz mówię, działa dla właściciela sieci, ale nie dla pracownika, bo pracownik jest od tego, żeby pracować. Pracownik jest od tego, żeby cały czas zapieprzać w kołowrotku. Tak? No właśnie. Jeśli chodzi o telefonię komórkową, nie mam dla Ciebie takiego rozwiązania, ale jeśli chodzi o usługę dostępu do lekarza, czyli tak zwanych pakietów medycznych, abonamentowej usługi medycznej, abonamentowej opieki medycznej, to mam dla Ciebie taką opcję. Wyobraź sobie sytuację, że każdą osobę, którą polecisz, tak, do tego, żeby miała bezpieczeństwo, no bo nie chcę szerzej dzisiaj o tym mówić tutaj na tym nagraniu, wszystko jest w linku, no ale wiemy, co się dzieje, tak? Ponad 200 tysięcy nadmiarowych zgonów mamy, nie przez to, że tam jakiś świrus celebryta, tak? Tylko że brak dostępu do lekarza i będzie jeszcze gorzej. Branża medyczna to niedawno było 150 miliardów rocznie, teraz mamy już 178 i to rośnie. Coraz więcej wydajemy z swojej własnej kieszeni. Ponad 4 miliony ludzi korzysta z prywatnej opieki medycznej w Polsce.
I wracając tutaj do tego mechanizmu, jesteś w stanie w każdym miesiącu za daną osobę poleconą mieć procent z opłaconego jej rachunku. Tak długo, jak długo korzysta. Biorąc pod uwagę fakt, że mamy umowy na rok, na 2 lata, to jeśli powiedzmy taka osoba podpisuje umowę na 2 lata, to ty masz przez 24 miesiące co miesiąc płacone od jej opłaconego abonamentu. I teraz wracając do tematu. Czy posiadając taki mechanizm jesteś w stanie w pewnym momencie wyjść z wyścigu, czy nie? Wyobraź sobie, że stworzyła się grupa 200 osób, tak? Powiedzmy, ty miałeś 3, 4, 5 poleconych, później tamte miały 5, tamte 5 i tak dalej. Powiedzmy 200 osób się uzbierało, tak? Powiedzmy, że średnio za taki pakiet płacą sobie 100 zł co miesiąc. To jest 20 tysięcy złotych obrotu co miesiąc. Średnio, tak, bo nie chcę wchodzić tutaj w szczegóły, powiedzmy, że masz 10% z tego całego rynku, który się stworzył. No to masz 2000 zł miesiąc w miesiąc. To nie, tyłka nie urywa, ale to jest, jakby nie ma limitu, tak? Może być 2000 takich ludzi, może być 20 tysięcy takich ludzi. Tak? W Polsce jest ponad 4 miliony ludzi, którzy korzystają, a nie zarabiają. Rozumiesz? Czyli my nie musimy kreować potrzeby, bo ci ludzie już i tak, i tak z tego korzystają. Twoim zadaniem jest tylko i wyłącznie pokazać im, że można zrobić to dochodowo. Mamy na to oczywiście sposoby i chcę mieć partnerów do tego, tak? I w związku z tym do końca tego roku, jeszcze kilka dni zostało, kiedy obejrzysz sobie to, co jest tam na stronie, wejdziesz, kliknij, obejrzyj sobie tam szczegółowo na ten temat, mówię godzinę czasu, masz teraz czas, bo święta, nowy rok i tak dalej, masz chwilę, żeby się nad tym zastanowić. Polecam zresztą zrobić sobie taki rachunek sumienia za cały rok. Czy to, co robiłeś, po prostu miało potencjał do tego, żeby cię wyciągnąć z wyścigu szczurów. Oczywiście każda firma ma taki potencjał, ale ja chcę ci tylko powiedzieć, zwrócić uwagę, tak, na to, bo ja też byłem w twoich butach. Ja też w to wierzyłem, tak, że jeśli 100 osób polecę do sklepu internetowego i 100 osób będzie sobie tam kupowało mydło, powidło i tak dalej. Tak? No ale tak nie będzie. Rozumiesz? I 75-80% twojej roboty idzie psu na budę. I to, co ja chcę tylko, bo po co ja to robię? Ja robię to dla ludzi, tak? Ja potrafię zarabiać pieniądze, mogę po prostu nawet bez ludzi się obyć, bo jestem w stanie po prostu reklamą tak ustawiać to wszystko, że po prostu samo się będzie sprzedawać i nie potrzebuję ludzi do tego.
Niemniej jednak moją maksymum jest buduj sukces na sukcesie innych ludzi. I ja chcę Ciebie mieć w tej organizacji. Ja chcę Ciebie mieć jako jednego z 20, bo tak sobie założyłem, że 20 osób poprowadzę w 2023 do sukcesu. Co to znaczy do sukcesu? Dla każdego z Was będzie to zupełnie co innego. Dla jednego będzie 1000 zł dodatkowo do pensji, dla drugiego będzie zwolnienie swojego szefa, dla kolejnego będzie to 10-20 tysięcy na miesiąc. To wszystko jest do zrobienia. Dlaczego? Bo dzięki mechanizmowi abonamentowemu, dzięki mechanizmowi subskrypcji jesteśmy w stanie dodawać tych oczek każdego miesiąca. A teraz wyobraź sobie sytuację, że osoba, którą zarekomendujesz, ona weźmie sobie, będzie miała bezpieczeństwo to medyczne, będzie miała dostęp do lekarza bez skierowań, bez kolejki i tak dalej. I wyobraź sobie, że nauczymy tą osobę polecić, że jak ma polecić 4 osoby. Mamy do tego narzędzia, mamy do tego specjalną metodologię, tak? Gdzie tak naprawdę dana osoba tylko i wyłącznie zaprasza na odpowiedni materiał filmowy i wszystko się dzieje resztę poza nią. To teraz wyobraź sobie, że nauczymy taką osobę, jak mieć 4 osoby i mieć swój pakiet medyczny za darmo. Wyobraź sobie sytuację, że dzisiaj masz abonament telefoniczny, 100 zł płacisz. A wyobraź sobie, że telefonia komórkowa jakby włączyłaby taki sposób, że polecisz 4 osoby i masz swój rachunek za darmo. Czy przejdziesz wtedy do jakiejkolwiek innej sieci? Czy zrezygnujesz z tego? No nie, no bo masz za darmo, tak? I tak samo tutaj. 4 osoby nauczymy ją polecać, ona ma swój pakiet za darmo. Pytanie, jak długo z nami zostanie? Jak długo będzie twoim klientem, twoim partnerem? Jak długo ty będziesz miał z obrotu danej struktury ułamek, procent prowizji? Właśnie na tym to polega, tak? Żebyśmy zbudowali sieć ludzi, którzy po pierwsze mają swój pakiet za darmo, po drugie na tym zarabiają. I do tego Cię zapraszam. Polecam sobie zrobić Twój rachunek sumienia, zobaczyć, czy to, co do tej pory robiłeś, miało potencjał, tak, do tego, żebyś w końcu wyszedł z tego wyścigu. No i co robiłeś przez ten cały rok? Inaczej, można powiedzieć inaczej. Co się stanie, jeśli nic nie zmienisz? Tak? Co się stanie w 2023 roku, jeśli nic nie zmienisz? Bo jeśli nic nie zmienisz, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziesz miał to samo, co masz teraz. Jeśli to, co masz teraz, ci nie odpowiada, to zasada jest prosta. Nie można robić ciągle tego samego, a spodziewać się innych efektów. Nie ma takiej opcji, bo to jest szczyt głupoty i oszołomstwa.
Czyli jeśli chcesz mieć coś innego, musisz zacząć robić coś innego. A co to jest to co innego? Moja propozycja jest taka. Jeśli znasz lepszą, działaj. Ja skupiam się od kilku lat już na abonamentach, na subskrypcjach w różnych dziedzinach, nie tylko w abonamentach medycznych, ale na subskrypcjach. Dlatego, że jest duże prawdopodobieństwo, że jeśli raz wykonam pracę, co miesiąc mam z tego zarobek. To tyle. Trzymaj się, trzymam za Ciebie kciuki i mam nadzieję, do zobaczenia na pokładzie. Pozdrawiam Cię. Cześć, cześć.